Dobry wieczór. Proszę Państwa, <clears throat> ja tak zwróciłem uwagę, że Państwo dosyć spontanicznie reagujecie chwilami. Takie brawa się pojawiają, też okrzyki jakieś he, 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 he. No, ja bym jednak apelował o wstrzemięźliwość, bo jeszcze do niedawna za takie zachowania premier pozamykał stadiony dla kibiców. Z tego już tylko o krok, żeby nam zakazać występu z naszą kochaną publicznością. Bardzo byśmy tego nie chcieli, naprawdę. Nie, przepraszam, ale tak jak mówię, za takie zachowania zamykane były stadiony. Nas i tak nie ma za dużo w telewizorze, w mediach. Czujemy się trochę... O, fotograf. Dobrze mam włosy? O, drugi. Nie, czujemy się trochę wykluczeni. Szczęściem jest minister od spraw wykluczonych, prawda? No, on bryknął spod skrzydeł uśmiechniętego Grzesia. Grzegorz Napieralski bardzo to przeżył, bo Grzesio bardzo wrażliwy jest, delikatny chłopak, a to się uśmiechnie, a to dołeczki pokaże, a to jabłko da ugryźć, a to se fotkę z Obamą strzeli komórą, prawda? On tak wspaniale, tak książkowo wcześnie zdziecinniał. I w takiej sytuacji zostawia go lekarz pediatra? To wcale nie jest śmieszne. Za to na Platformie jaka radość, że pediatra przyjmuje, zaczęły się zgłoszenia. Natychmiast zgłosił się tata niesfornej Weroniki Rosati. Zgłosiła się mama trojga dzieci Joanna Kluzik. Gdyby po piłkarsku, bo teraz jest taka moda, żeby wszystko porównywać do piłki nożnej, nazwać to, co wykonała pani Joanna, to możemy powiedzieć, że ona wyrwała garstkę najlepszych graczy z Manchesteru United, stworzyła dla nich klub PJN, porażka jest nieuchronna, i bryknęła do FC Barcelony. I tu się zgadzam, bo premier Tusk porównywał na słynnym kongresie Platformę do FC Barcelona. Zgadzam się na pewno pod względem transferów, nie mam żadnych wątpliwości, że są podobne. No i tak sobie w wakacje występowaliśmy z kolegą Ryśkiem Makowskim. Nie bardzo było gdzie jechać, nie bardzo było co robić. No do Grecji już nie pojedziemy, prawda? Wiecie Państwo, co się dzieje w Grecji. Co się dzieje w Grecji? Ja, prawdę mówiąc, nie rozumiem tego oburzenia całej Europy, Unii Europejskiej i całego świata na to, że Grecy przefalowali pieniądze, żyją ponad stan, potracili pożyczki.
No przecież z drugiej strony jeździmy tam do ciepłego kraju, oglądamy na Krecie wspaniałe Knossos, gdzie było 1500 pokoików w pałacu. W Atenach oglądamy Akropol, ruiny gigantycznej świątyni, na Peloponezie amfiteatr Epidavros, gdzie było 14 tysięcy widzów tam wchodziło. Czy my tam jeździmy podziwiać pomniki oszczędności? Nie! Czcimy pomniki głupoty, gigantomanii. My tam jeździmy. No to Grek nigdy nie udawał. Francuza, Polaka, Szweda. Nie udawajmy Greka, że nie znamy tego narodu, że nie wiemy, o co chodzi. Oni do dziś jedyne pieniądze w historii, jakie zarobili, to zarobili na ruinach. I teraz starają się doprowadzić kraj do sytuacji, która znowu zacznie przynosić dochód. Tylko, tylko spokojnie, bo za takie zachowania wiecie państwo. Słuchajcie, tak patrzyłem 3 dni temu na te rozruchy w Atenach. Gdyby obie grupy, tę grupę policyjną i grupę demonstrującą, przebrać w stroje antycznych żołnierzy, to mielibyśmy replikę bitew ateńskich sprzed 2,5 tysiąca lat. Gdyby to nagrać na wideo kamerą i dać na całym świecie jako materiały do szkół, do nauki historii, jakie gigantyczne pieniądze można by na tym zrobić. Wołoszańskiego można tam wysłać, on wiedział, co z tym zrobić. Prawda? W przebraniu oczywiście by pojechał. No nie było gdzie jechać. No do Londynu, no dajcie spokój. No Anglia, dramat, dramat. U nas były przynajmniej noce otwartych muzeów, tam w Londynie noce otwartych sklepów. Oglądałem z zapartym tchem, naprawdę. Młodzież, słuchajcie, atakowała wielkie salony z telewizorami. Policja nie interweniowała. Policja nie interweniowała, bo to było tak jak u nas, w Media Markt, nie dla idiotów. Policja, słuchajcie, stali bez ruchu na koniach, policjanci. Koń idiota bał się wgalopować tam między półki, pomimo to są dość znaczne odległości w sklepach angielskich, można śmiało rozegrać gonitwę za tymi złodziejaszkami. A na ekranach telewizorów jeden obraz. Na całym świecie oglądaliśmy ten obraz. Polka hulająca z pierwszego piętra wprost w ramiona zaprzyjaźnionego Hindusa. Chwała Bogu, że każdy Hindus nosi na głowie podręczne lądowisko dla helikoptera. To ją uratowało, ten skok. Apoloniusz Tajner przyznał jej 200 punktów za styl. Ma pewne miejsce w kadrze na miejsce Adama Małysza. Zwróciłem uwagę, że plądrujący w Londynie wynosili tylko artykuły pierwszej, drugiej i trzeciej potrzeby.
Telewizory plazmowe, laptopy i dresy Adidasa. Słuchajcie, to jest, jaka to jest przepaść cywilizacyjna. U nas jeszcze do niedawna obowiązywał wzór fura, skóra i komura. Pamiętacie? Dzisiaj poszliśmy już w głęboką kulturę. Dzisiaj są zupełnie inne ideały. Dzisiaj stringi Dody, leginsy Piroga i szpony tipsy Joli Rutowicz. Jaki skok wykonaliśmy cywilizacyjny. Policja angielska nie interweniowała, postanowiła zwinąć wszystkich plądrujących dopiero post factum na podstawie kamer monitoringu oraz nagrań z ulicy. I rzeczywiście pokazali około 1000 zdjęć w telewizorze, wszystkie identyczne, gęba w kominiarce i jeszcze pod kapturem. Proszę Państwa, choć to wydaje się mało prawdopodobne, jest na świecie policja głupsza od naszej. Najlepiej na tym wszystkim wyszedł Adidas. Co prawda ogołocili sklep do zera, to ładnych parę milionów funtów, ale za reklamę telewizyjną musieliby zapłacić chyba miliardy, bo bez przerwy Adidasa pokazywali. Na złodziejach trzy pasy leżał jak ulał. Takie były wakacje, słuchaj. No nie można było wjechać, nie było co robić. Jeszcze dodatkowo na zakończenie wakacji zaczęły się strajki kolei. Kolej zastrajkowała. Poszło o 300 zł, nie wiem, czy Państwo pamiętacie. To się właściwie zaczęło już zimą. Minister Cezary ogłosił, że będzie nowy rozkład i on rzeczywiście rozłożył. Udało mu się. I to konflikt narastał i w sierpniu kolej zastrajkowała. Bardzo to utrudniło powroty z wakacji. Niesamowicie. Ludzie byli zdenerwowani, wściekli, chociaż kolej próbowała innych form. Między innymi zastanawiali się nad strajkiem włoskim, gdzie można wszystko czynić bardzo powoli. I to się podobało, ale jednocześnie przy strajku włoskim trzeba być dokładnym i punktualnym, co u nas na kolei jest absolutnie niemożliwe. Nie żebym się czepiał, słuchajcie, bo przeprowadzono badania, naprawdę. Było takie badanie, dalekobieżny ze Szczecina przyjechał punktualnie na dworzec w Kutnie. Szok! Puste perony, nikt nie czekał, zero taksówek, szlabany podniesione, groza! Groza, maszynista musiał wycofać na stację postojową, wrócił za półtorej godziny, dopiero życie wróciło do normy.
Nie, nie żebym się czepiał, proszę Państwa. Ja uważam, że można kolej uratować. Można znaleźć zupełnie niezłe pieniądze i dotacje, tylko trzeba całą tą sytuację, całe to zjawisko nazwać po imieniu. Muzeum Kolei, czyli skansen na kółkach. Wtedy każdy pracownik, każdemu przysługuje dodatek za utrzymanie eksponatów w ruchu. Wiecie, ile zabiegów kosztuje utrzymanie dźwięku gdakania głośników dworcowych przez ponad 100 lat? Nikt na świecie dzisiaj nie ma sprzętu, który by lepiej zniekształcał głos ludzki. Odsprzedajmy to do armii amerykańskiej, do działu dezinformacji wroga. Tak sobie pomyślałem, gdyby talibom w Afganistanie puścić standardowe ogłoszenie o spóźnionym pociągu, to oni uciekną, gdzie pieprz rośnie. Słuchajcie, to brzmi jak pepesza. Oni akurat nie mają najlepszych skojarzeń z tą bronią. Można kolej uczynić inną, tylko szukajmy zjawisk kulturalnych. Zmieńmy zupełnie nazewnictwo. Już niech nie będzie pociągów. Ja mam pewną propozycję i Państwu zacytuję. Naprawdę to wymaga wysiłku. Z nowoczesnością nie wygramy. Oto jak mógłby wyglądać przykładowa rozmowa przez okienko z działem informacji. Ale nie ma już słowa pociąg. Przepraszam bardzo, o której wyprawiacie eksponat osobowy do Augustowa? Hello? A czy podstawiono już arcydzieło elektryczne do Mławy? Czy ja będę tam miał połączenie z eksponatem średniowiecznym z Zakopanego? Bo tam prawdopodobnie są podczepione znaleziska z Rzeszowa, z miejscami do leżenia i z miejscem na palenisko. Prawda? Proszę Państwa, na każdym dworcu znajduje się gigantyczny, ogromny rozkład jazdy. To jest dzieło sztuki. To jest pewne sakrum. Uczyńmy dookoła tego ramy złocone, pod spodem tabliczka. Dzieło mistrza Grabarczyka. Prawdopodobnie z okresu późnego Tuska. Po odejściu szkoły schetyńskiej. Nie bójmy się prawdy. Proszę Państwa, i tym skojarzeniem kończę krótką lekcję, jak można kulturalnie zmienić polskie kolejnictwo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę przyjemnej podróży.